Buongiorno! Bardzo mi miło, że spotykamy się w nowym roku i już możemy zaplanować trochę włoskich momentów. W tym odcinku pogadamy o tym, jak przygotować się do włoskich podróży pod kątem językowym, tak by naprawdę odzywać się po włosku. Przed Tobą 129 odcinek podcastu Oltremare Włoski przy kawie. Ja nazywam się Antonina Jasnorzewska i bardzo się cieszę, że się spotykamy. Być może masz już w planach jakieś podróże do Włoch w tym roku, do jakiegoś pięknego miejsca, do czegoś, o czym zawsze marzyłaś czy marzyłeś i wybierasz się tam właśnie w tym roku, albo może takie plany jeszcze przed tobą, ale wiesz, że chciałbyś czy chciałabyś znaleźć się w Italii w tym roku, albo nawet nie masz jeszcze w głowie żadnych podróży, ale po prostu chcesz działać dalej z językiem włoskim. Ten odcinek jest dla Ciebie, bo po to uczymy się języka włoskiego, żeby faktycznie potem w trakcie tych podróży się odzywać. I dziś mam dla Ciebie taki językowy plan podróży, czyli opowiem Ci o tym, co się powinno po kolei wydarzyć, żebyśmy faktycznie mieli odwagę i wchodzili w te interakcje po włosku od samego początku. Ten odcinek jest dla Ciebie niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz, planujesz zacząć swoją przygodę z językiem włoskim, czy już ona trochę trwa, albo na przykład wracasz po latach. Myślę, że znajdziesz tu dla siebie trochę treści, bo naprawdę nasze językowe umiejętności i to, czy możemy pójść dalej, zależą bardzo od tego, czy zbudowaliśmy solidne fundamenty i dziś o tych podstawach bardzo ważnych będzie. Będę miała też na końcu tego odcinka dla Ciebie specjalne zaproszenie na spotkanie online na żywo. Na końcu powiem o szczegółach. No dobra, to lecimy z tym naszym językowym planem podróży. Ja zaznaczę, że to jest taki plan, który może się u Ciebie wydarzyć w 3 miesiące, w 6 miesięcy, w rok. To oczywiście zależy bardzo od tego, ile czasu możemy poświęcić na naukę. To nie muszą być 2 godziny codziennie. Pamiętaj, że język możesz wplatać w swoją codzienność. Możesz poświęcać nawet 10-15 minut. Chodzi o to, żeby iść małymi kroczkami. To mogą być naprawdę kroczki, nawet nie kroki, ale iść do przodu i ułatwić sobie tą naukę. Jeśli masz plan podróży, nawet <laughs> mówię tutaj o podróży językowej, to będzie Ci po prostu najzwyczajniej w świecie dużo łatwiej. No dobra, krok pierwszy.
Żeby cokolwiek ruszyć z tym językiem włoskim, to musimy poznać jakieś pierwsze słowa. To nie jest o tyle trudne, że myślę, że już w naszej rzeczywistości trochę włoskich słów funkcjonuje. Funkcjonuje espresso, spaghetti, tagliatelle, jest bardzo dużo włoskich nazw i my już niejako na wejściu znamy trochę tych włoskich słówek, więc warto sobie na samym początku uświadomić, że coś już wiemy. I myślę, że jedną z ważniejszych rzeczy na początku są zasady wymowy. Chodzi o to, żeby nie było takiej sytuacji, że teoretycznie gdzieś tam na papierze jesteśmy już na poziomie A2 czy nawet wyżej, a wciąż mamy problem i dużo wątpliwości co do tego, jak się coś wymawia. Więc pierwszy krok to są pierwsze słowa i na ich podstawie opanowujemy zasady wymowy. Jest trochę zasad, które nam w tym ułatwiają, na przykład sięgając po słówko spaghetti wymawiamy twardo G, bo po nim pojawiło się H. I takie zasady na początku bardzo warto ogarnąć. To też dlatego, że nawet jeśli tylko ten krok zrobimy, ten pierwszy krok, to jadąc już do Włoch, mając za sobą tylko ten pierwszy krok, wyobraź sobie, że wchodzisz do lodziarni i masz nazwy smaków lodów. I ty już wiesz, że wybierzesz pistacchio. Ja wiem, że tam czasem kusi nas, żeby wymówić cio <laughs> i żeby było to miękkie, ale ty masz już za sobą te zasady wymowy i możesz zamówić pistacchio. Tak samo, czyli pistację, tak samo w restauracji zerkniesz sobie do menu i wymówisz te nazwy tak, że to będzie zrozumiałe. Więc nawet mając za sobą ten pierwszy krok, ogarnięte zasady wymowy, już możesz działać po włosku we Włoszech. Drugi krok. Skupiłabym się na takich wyrażeniach, słowach, które umożliwiają nam wejście w pierwsze interakcje, taką pierwszą pogawędkę po włosku. Mam tu na myśli powitania, pożegnania, czyli ciao, buongiorno, cześć, dzień dobry, ale też takie podstawowe reakcje, jak na przykład grazie, dziękuję, grazie per l'aiuto, dziękuję za pomoc, czyli takie podstawowe zwroty, które umożliwią nam mówienie od samego początku. Słuchajcie, to myślę, że jest bardzo ważne, żeby wybrzmiało. My ucząc się danego języka, i myślę, że tu mogę śmiało powiedzieć, że <laughs> to dotyczy nie tylko włoskiego, często czekamy na jakiś idealny moment, w którym my już wszystko będziemy umieli powiedzieć. No, musielibyśmy czekać bardzo długo. Ja proponuję odwrócić trochę tą sytuację I zacząć mówić i odzywać się w tym języku do użytkowników tego <laughs> języka, czyli w tym wypadku do Włochów, od samego początku. Znamy buongiorno, znamy grazie, to lecimy z tymi słówkami i się odzywamy do Włochów po włosku. I do tego drugiego kroku, do tych podstawowych reakcji, powitań, pożegnań, które umożliwiają nam taką pierwszą pogawędkę po włosku, dorzuciłabym też liczebniki. Bo może się zdarzyć, że będziemy gdzieś tam na targu coś kupować, nawet, nie wiem, może się tak zdarzyć, że coś będzie opisanego, więc nawet wskażemy palcem na coś, bądź powiemy, że chcemy jakieś warzywo czy owoc i w odpowiedzi usłyszymy liczbę, czy sami chcemy powiedzieć, że chcemy, nie wiem, dwa tego, dwa, nie wiem, dwie pomarańcze, więc liczebniki bardzo się sprawdzają i warto sobie to też gdzieś na samym początku przyswoić. Trzeci krok, dopiero w trzecim kroku proponuję, żebyśmy opanowali takie niezbędne podstawy gramatyczne. Zobaczcie, że do tej pory nie powiedziałam, jesteśmy już przy trzecim kroku i dopiero teraz mówię, że warto poznać odmianę na przykład całych czasowników, takich jak być czy mieć, czy czasowników regularnych, które pomogą nam powiedzieć trochę więcej. Zobaczcie, że my najpierw ogarnęliśmy sobie zasady wymowy, pierwsze słowa i podstawowe reakcje po to, żeby się nie czuć zablokowanymi, po to, żeby już móc coś powiedzieć, a nie skupiać się na tabelce i wszystkich osobach i odmianie czasownika przez wszystkie osoby. Dopiero trzeci krok to są niezbędne podstawy gramatyczne, żeby troszkę poczuć, co i jak funkcjonuje w języku włoskim, jak zachowują się rzeczowniki, jak zachowują się podstawowe czasowniki, tu mam na myśli być i mieć, jak wyglądają czasowniki regularne, po to, żeby budować właśnie takie solidne fundamenty. Krok czwarty to są słówka. Tu bym pogrupowała je tematycznie i oczywiście nie na sucho, tylko na życiowych przykładach. Życiowe przykłady to są takie, które możesz odnieść do swojego życia, do tego, co cię otacza, do tego, co się dzieje wokół. To są życiowe przykłady i właśnie tak się uczymy słów, w takim kontekście. I tu takie słowa dotyczące rodziny, żeby móc coś powiedzieć o rodzinie, o pracy, o domu, o czasie wolnym, o podróżach, o jedzeniu, bo to jest bardzo ważny element włoskiej kultury. To wszystko po to, żeby poczuć się jeszcze pewniej. Krok piąty, tu dalej wróciłabym troszkę do gramatyki i poznała kolejne praktyczne konstrukcje, tak by tworzyć kolejne zdania już może z czasownikami nieregularnymi, z czasownikami, które umożliwią nam, nie wiem, zapraszanie, przyjmowanie zaproszeń. To wszystko po to, żeby rozbudować jeszcze troszkę te nasze zdania po włosku.
I szósty krok, którym bym wykonała, by przygotować się do włoskich podróży, to spróbowałabym się znaleźć w sytuacjach, które mogą mieć miejsce. Czyli wybrałabym się do baru, do restauracji, do lodziarni, koniecznie na targ. Próbowałabym się odnaleźć w mieście i też poznałabym słownictwo, które przydałoby mi się w hotelu czy w Airbnb. Po prostu przygotowałabym się na te sytuacje, żeby nie były zaskoczeniem. Miałabym jakieś wyrażenia, jakieś zdania, które wiem, że mogę z odwagą wypowiedzieć, będąc w danych miejscach. Czyli stworzyłabym właśnie taki włoski niezbędnik wakacyjny. To wszystko po to, by sobie ułatwić to wchodzenie w interakcję po włosku. Czyli nasz językowy plan podróży obejmuje 6 kroków. Dokładnie te kroki znajdziesz w moim wideokursie Włoski Start, po to, by opanować komunikatywne podstawy. To się może wydarzyć nawet w 3 i 4 miesiące. Tempo oczywiście zależy od Ciebie. Możesz pracować z kursem 6, 9, 12 miesięcy. To zależy od tego, ile czasu możesz przeznaczyć. Wychodzisz z bazą, która pomaga Ci wchodzić w interakcję w trakcie podróży. Z myślą o Twoich tegorocznych podróżach, tych zaplanowanych lub wymarzonych, które czekają na spełnienie, otwieram promocyjne zapisy na mój kurs Włoski Start. Zniżka minus 80 zł obowiązuje do wtorku 28 stycznia do północy. Link do kursu znajdziesz w opisie tego odcinka. Mam też dla Ciebie propozycję spotkania online na żywo o tym, jak zacząć mówić po włosku i cieszyć się z interakcji w trakcie podróży. Widzimy się już w poniedziałek 13 stycznia o godzinie 19. Link dostaniesz ode mnie mailowo, wystarczy, że się zapiszesz. Zajrzyj do opisu tego odcinka. Przyjdź, pogadamy o tym, jak rozprawić się z blokadami. Dostaniesz praktyczne wskazówki do zastosowania od razu po to, by mówić po włosku. Link do zapisów znajdziesz w opisie tego odcinka. Do zobaczenia w poniedziałek 13 stycznia o godzinie 19.